Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, wróciłam do Was. Tak, miało mnie nie być 2 tygodnie, a nie było mnie ponad miesiąc. Pewnie część z osób już w ogóle zapomniała, że nagrywam. Ale powiem Wam, że zaskoczyliście mnie, bo dostałam od Was sporo wiadomości na Instagramie, czy wrócę i kiedy będą nowe filmy, także naprawdę serdecznie Wam dziękuję i byłam zaskoczona, że ktoś rzeczywiście czeka na te filmy i że rzeczywiście za mną tęskni. Bardzo jest mi oczywiście miło. I witam też nowe osoby na kanale, bo powiem Wam, że pomimo tego, że nie wrzucałam nowych filmów, to sporo osób zasubskrybowało mój kanał, więc serdecznie wszystkich witam. Tak, słuchajcie, wracam już na dobre. Dla przypomnienia, filmy będą się pojawiały tak jak dotychczas 3 razy w tygodniu. We wtorki, w czwartki będą vlogi, a w niedzielę film tematyczny. Także nic się nie zmieniło. Mam nadzieję, że tym razem już będę nagrywać na bieżąco. Nie planuję żadnych tutaj przerw robić na razie, więc myślę, że będzie dobrze. Słuchajcie, miało mnie nie być 2 tygodnie, tak jak wiecie, albo już nie pamiętacie, bo to było dawno. Miała przylecieć moja babcia z moim kuzynem i dlatego nie chciałam nagrywać, bo chciałam spędzić czas z nimi. Byli, słuchajcie, było naprawdę bardzo fajnie, spędziliśmy bardzo miło czas. Co prawda ja nie do końca z nimi tak dużo czasu spędziłam, jak na przykład moja mama, wiadomo, no bo ja jednak pracowałam. Ale tyle, ile mogłam, tyle spędziłam, dlatego właśnie nie nagrywałam. Po tym pierwszym tygodniu powiem Wam, że było mi dziwnie, że nie nagrywam, ale myślę, że taka przerwa była mi potrzebna. W drugim tygodniu już mi tego brakowało, natomiast jak już, no nie miałam czasu wtedy. Natomiast jak już oni polecieli, to tydzień później, bo oni lecieli w sobotę, więc tydzień później miałam nagrywać, ale powiem Wam, że zawsze w te weekendy były jakieś takie obowiązki, że czy rzeczy po prostu do zrobienia, że stwierdziłam, że jeżeli jeszcze bym miała dla Was nagrywać, no to po prostu by mi nie starczyło <laughs> czasu na odpoczynek, więc stwierdziłam, że dobra, poczekam i tak co tydzień mówiłam, za tydzień, za tydzień, za tydzień i co tydzień coś wychodziło. Natomiast teraz już stwierdziłam, nie, już wracam, skoro naprawdę dostaję już od Was bardzo dużo wiadomości, to już do Was wracam na dobre. Tak więc jestem. Mamy dzisiaj piątek, 10 dzień kwietnia. W niedzielę Wielkanoc, chociaż w tym roku ta Wielkanoc będzie wyglądać inaczej niż zazwyczaj, niestety z przyczyn oczywistych oczywiście. Z przyczyn oczywistych oczywiście. No. Mam w ogóle nadzieję, słuchajcie, że ten vlog jakoś wyjdzie mi, bo no jednak ponad miesiąc nie nagrywałam i trochę się obawiam, że wyszłam z wprawy, <laughs> także zobaczymy. Za oknem, słuchajcie, przepiękne słońce, przepiękna pogoda, typowa wiosna. Tak naprawdę wcześniej pogoda była standardowa, czyli deszcz, zimno i w ogóle, ale powiem Wam, że w momencie, kiedy my już musieliśmy zostać w domach, to nagle zrobiła się przepiękna wiosna. Także ja się bardzo cieszę, że mamy ogród, bo jednak na tym ogrodzie możemy posiedzieć. Co prawda w chwili obecnej cały czas mamy ogród wspólny z sąsiadami, bo tak jak pamiętacie może, podczas huraganów, które były Niestety dwa przęsła płotu się zepsuły całkowicie, no ale w chwili obecnej nie przyjdzie nam nikt tego zrobić, więc póki co czekamy i mamy ogród wspólny, także wiecie. W zeszłym tygodniu doprowadziliśmy, słuchajcie, ogród do normalności, że tak to powiem, bo po zimie niestety wiadomo, trawa była długa, chwasty i w ogóle, więc w zeszłą sobotę się wzięliśmy i ogród teraz wygląda pięknie i aż chce się na nim siedzieć. Także tak, bo wcześniej no, nie było za fajnie. Chwastów nie ma póki co. Posadziliśmy kwiatki, także czekamy, aż wyrosną i będzie kolorowo. Na pewno na Instagramie Wam na Instastory dodam, albo jak będę nagrywać vloga, to Wam pokażę. Także zapraszam na Instagrama, jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie. Tak samo jak nazwa kanału Madziusia61. Zapraszam do obserwowania mnie, chociaż tam też się za dużo ostatnio nie udzielałam, ale będę na pewno. Byłam, słuchajcie, wywiesić pranie i bo teraz w końcu można na ogrodzie, jak mi tego brakowało, powiem Wam. I byłam w krótkim rękawku, jak widać, i naprawdę jest bardzo ciepło. W sumie powiem Wam szczerze, że mogłabym nawet ubrać krótkie spodenki, no ale niestety wszystko mam <laughs> jeszcze pochowane. I tak właśnie dzisiaj sobie myślałam, że może już bym wyjęła te letnie rzeczy, bo jednak, no nie wiem, jaka będzie pogoda, może być, że się zmieni, będzie zimno, ale mrozów raczej już nie przewiduję. A jednak ja nie jestem przygotowana na taką pogodę, bo tam mam parę bluzek tylko z krótkim rękawkiem i to wszystko. A naprawdę jest ciepło, jestem w szoku, że taka pogoda przyszła. Mam nadzieję, że to nie oznacza, że lato będzie brzydkie. Zobaczymy. Powiem Wam, że rzeczywiście jest ciepło, bo w cieniu jest 19 stopni, czyli w słońcu ponad 20, także naprawdę przepiękna wiosna. No ale niestety trzeba siedzieć w domu. Co zrobić? Taka sytuacja. Dlatego ja się cieszę, że mamy ogród i możemy tutaj czas spędzać. Chociaż wiecie, że ja ogólnie dużo czasu spędzam na ogrodzie, jak jest ciepło, bo taką pogodę kocham i uwielbiam. No i też vlogi nie będą tylko z domu, ale też z ogrodu, więc super, będzie coś się działo przynajmniej. Będzie inaczej, o. Może nie, że coś się będzie działo, ale będzie inaczej. W obecnej sytuacji to raczej <laughs> nic się dziać nie będzie. Tak, i słuchajcie, wspominałam Wam o tym, że dzisiaj jest piątek, ale nie wspomniałam Wam o tym, że dzisiaj nie byłam w pracy. Tak, bo dzisiaj mam wolne, słuchajcie, bo jest bank holiday i u nas w pracy się nie pracuje właśnie. I w poniedziałek również jest bank holiday, więc mamy długi weekend, 4 dni wolnego, wow. I powiem Wam, że dzisiaj się przebudziłam po 6 i stwierdziłam, że zaspałam do pracy, ale to był tylko moment i potem sobie uświadomiłam, nie, masz dzisiaj wolne. W sumie wiecie, ja w piątki długo nie pracuję, bo tylko do 12:30 i dopiero potem mam wolne, ale jednak dzisiaj nie musiałam wstawać rano i wiecie, iść do pracy. Także tak, ogarnęłam sobie pranie jedno, właśnie się suszy, a właściwie to myślę, że już wyschło, bo już powiesiłam je kilka godzin temu. Drugie się pierze i dzisiaj mam w planach nagrać dla Was filmy tematyczne oprócz tego vloga. Więc myślę, że za chwilę się za to zabiorę, tylko muszę sprawdzić drugą baterię, bo znając moje szczęście jest rozładowana. No wolę być przygotowana, bo jeszcze będę dla Was nagrywać tego vloga, kończyć. Chociaż nie chciałabym, żeby te vlogi z tych 2 dni były jakoś bardzo długie. Może tak być. No, więc chyba idę teraz się zabrać za te nagrywanie, powiem Wam.
Bo wiecie, nie wiem, jak długo mi to zajdzie. Mam do nagrania 3 filmy, bo mam trochę zaległości, ale wiem, jakie to filmy, więc szybko powinno ogólnie pójść, ale zobaczymy, bo dawno nie nagrywałam, to może być różnie, także zobaczymy. No i tyle, no w domu siedzimy. Ja, tak jak Wam mówiłam, nie wychodzę. W weekend, jak mam wolne, siedzę w domu. Jarek raz w tygodniu robi zakupy, zresztą zakupy zawsze robiliśmy raz w tygodniu, ale teraz tylko Jarek jeździ. Ja też zamawiałam niektóre rzeczy przez internet, właśnie sporo zamówiłam ostatnio, więc Wam na pewno pokażę w tych vlogach. Troszkę mnie nie było, już się ciemno, słuchajcie, zrobiło, bo już jest troszkę późno. Generalnie nie planowałam tak długo vloga nagrywać, tym bardziej, że zaczęłam wcześniej i wiecie, no myślałam, że zakończę go jeszcze jak będzie jasno. Teraz jest długo jasno, więc to nie jest żaden problem. I generalnie myślałam, że więcej Wam dzisiaj z ogrodu nagram, bo jednak było dzisiaj naprawdę przepiękna pogoda i bardzo ciepło. No ale wyszło jak wyszło. Słuchajcie, nagrałam Wam filmy, 3 tak jak chciałam, więc jestem bardzo zadowolona. Komplikacji jako takich nie było, jeżeli chodzi o mnie, że wiecie, że długo nie nagrywałam i w ogóle, bo czasami się tak zdarza, jak wiecie, już Wam mówiłam wielokrotnie, że jak mam jakieś dłuższe przerwy, to potem nie potrafię wejść w ten rytm nagrywania. Natomiast z tym nie było problemu, wszystko szło sprawnie, tylko miałam problem z kartą tym razem. Kilka razy się zdarzyło, że jakiś tam problem się stał, nie wiem w sumie jak to Wam powiedzieć, i musiałam nagrywać od początku, także to był lekki problem i lekki stres dla mnie. Natomiast wszystko się udało. Potem jeszcze bateria mi się rozładowała, ale druga już była naładowana, więc uff. Także udało się. Teraz tylko montaż i będziecie mogli oglądać. Ja mam filmy tematyczne na 3 niedziele, więc jestem zadowolona. Potem, słuchajcie, był obiad, a jeszcze przed obiadem ściągnęłam jedno pranie, powiesiłam drugie. Zresztą drugie cały czas wisi na ogrodzie, chociaż ja zazwyczaj nie zostawiam prania na ogrodzie i staram się zawsze jednak wieczorem ściągnąć, to tym razem zostawiłam. I mam nadzieję, że się nic z nim nie stanie. No co ma się stać? Lisy mi zjedzą? Albo zabiorą? No raczej nie. Więc tak, i powiem Wam jeszcze, że potem zadzwoniliśmy do mamy na chwilę, dosłownie na chwilę i rzeczywiście tam pół godziny tylko gadaliśmy. I potem mieliśmy na chwilę zadzwonić do mojej szwagierki i jej rodziny, słuchajcie. I powiem Wam, że początkowo gadaliśmy wszyscy razem, a potem wyszło tak, że gadałam sama z moją szwagierką i rozmowa cała łącznie trwała 3 godziny 40 minut. Także bardzo długo. Stwierdziłyśmy właśnie, że jeszcze nigdy nasza rozmowa tak długo nie trwała. Oczywiście mówię o rozmowie telefonicznej. Także naprawdę sporo i potem na sam koniec stwierdziłam, że gdybym wiedziała, że ta rozmowa będzie trwała tak długo, to włączylibyśmy kamerkę, zrobiłybyśmy herbatkę i normalnie jakbyśmy siedziały razem. No. Ale tak, fajnie się gadało. Także ja już dzisiaj nic więcej nie zrobię. Miałam coś tam jeszcze w planach, ale stwierdziłam, że to mogę zrobić jutro. W końcu jutro też mam dzień wolny.
I też mam jakieś tam plany, ale o tym dowiecie się jutro, bo jutro również będzie vlog. Tak jak Wam mówiłam, już wracam. Także teraz dokończę vloga, bo w sumie dużo materiału nie mam, ale teraz jak się rozgadam, na pewno będzie sporo. Może przynajmniej będzie vlog krótszy, ale jak dzisiaj będzie krótszy, to jutro może być dłuższy. Ale dobra, zobaczymy. Skończę nagrywać, pójdę się wykąpać i obejrzymy z Jarkiem jakiś film, bo tak jak wiecie, jutro nie musimy wstawać skoro świt, jak to się mówi, tylko możemy troszkę pospać. Tak jak Wam mówiłam chyba przed chwilą, znaczy dla Was przed chwilą, dla mnie trochę dłużej, to ostatnio kupiłam parę rzeczy online, ale w sumie powiem Wam szczerze, że nie jakoś dużo więcej niż zazwyczaj, ale też przez ten miesiąc trochę rzeczy mi przybyło jakichś tam nowych, więc chciałabym Wam pokazać. Ale dzisiaj Wam pokażę tylko dwie. Resztę jutro, jak nie zapomnę, a jak zapomnę, to po prostu w kolejnych tygodniach. Słuchajcie, jakiś czas przed tą całą izolacją pojechałam do Primarka, to chyba było przed całą tą izolacją do Primarka, bo chciałam sobie kupić nowe spodnie do pracy, bo moje już niestety się nie nadawały do niczego. W ogóle masakra była, żeby znaleźć spodnie takie, jak ja chciałam. Ogólnie spodni masa. Naprawdę bardzo dużo i gdybym takich spodni sobie szukała, wiecie, tak po prostu do chodzenia, bym znalazła szybko, ale chodziło mi o czarne dżinsy do pracy. Parę tam znalazłam w przymierzalni, chyba z 3 razy byłam, bo rozmiarówka masakryczna. W końcu znalazłam bardzo fajne z wysokim stanem, a ja teraz bardzo lubię spodnie z wysokim stanem. Kiedyś właśnie, tak jak już Wam chyba wspominałam, lubiłam właśnie takie biodrówki, to teraz z wysokim stanem. Chyba się starzeję. Ale dobra, kupiłam, bardzo fajne. One nie są do końca takie typowo czarne, ale są wygodne i mają wysoki stan, także super. Ale teraz Wam ich nie pokażę, pokażę Wam je jutro, bo już są schowane, nie chce mi się tam wyciągać. Ale kupiłam sobie też, słuchajcie, bluzy. Bluzy ogólnie miałam do pracy, nie wiem, czy pamiętacie, ale te bluzy są naprawdę bardzo fajne, tylko że mają trochę płytkie kieszenie to po pierwsze, a po drugie bez zamków. I tak naprawdę nic do tej kieszeni nie wsadzę, bo wszystko mi wypada. Czy wiecie, czy telefon bym chciała wsadzić, no to niestety, no ale do tej kieszeni się nie da. Więc stwierdziłam, że skoro już będziemy w Primarku, to może jakaś bluza się trafi fajna z zamykanymi kieszeniami, gdzie ja sobie coś tam wsadzę i wiem, że to mi nie wypadnie. I słuchajcie, znalazłam dwie, więc Wam je pokażę, bo właśnie <laughs> dzisiaj je wyprałam i są świeżo wyprane i potem jeszcze Wam coś o nich powiem. Pierwsza to jest taka granatowa. Oczywiście światło teraz jest nie bardzo, więc może jutro jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądać, to jutro Wam pokażę. Ale ogólnie granatowa bluza z kapturem. Tutaj ma, jak widać, kieszenie na zamek. W środku taka jest troszkę jakby ocieplana, bardzo fajna. Co prawda, jak ją kupiłam, to od razu musiałam ją wyprać, bo niestety w środku ten materiał zostawiał takie włoski czy coś na ubraniach, więc i sporo tego było, więc ją wyprałam i jest już ok. Ale ogólnie bardzo fajna, dłuższa bluza z kapturem, z kieszeniami na zamek, tak jak chciałam. A druga jest zielona, ale oczywiście też tutaj światło nie bardzo. Zielona z kapturem, ona nie jest taka gruba już. Znaczy tamta też nie jest jakoś bardzo gruba, ale w środku jest jednak ocieplana, ta nie. Ale nie wiem, czy widzicie, jakie ona ma duże kieszenie. Słuchajcie, to tutaj całe to jest właśnie zamek i to jest kieszeń. I ta kieszeń, zobaczcie, jest aż dotąd. Tutaj, gdzie się kończy, gdzie jest ta kreska, to tutaj jest mój palec. I ona do samego końca jest. Słuchajcie, pierwszy raz widzę bluzę z takimi wielkimi kieszeniami, naprawdę. I ja czasem jak na przykład coś wsadzę do kieszeni i ją zapnę, to ją zapinam tak na przykład do połowy, bo <laughs> zapominam, że one są takie długie. Naprawdę, pierwszy raz widzę bluzę z takimi dużymi kieszeniami. Ale ogólnie też ma kaptur i można ją zapiąć pod całą szyję. Naprawdę wygodna, taka trochę dłuższa, więc jestem zadowolona.
I powiem Wam teraz ciekawostkę, że te bluzy są dla chłopców w wieku 14-15 lat. Tak. Słuchajcie, powiem Wam, że poszłam na dział damski, nie było żadnej takiej bluzy. Mi chodziło o bluzę na zamek, zamykaną, a nie przez głowę, więc nie było żadnych. Poszłam na dział męski, była jedna, bo dodatkowo oczywiście kieszenie na zamek. Była jedna, ale siwa i nie do końca mi się podobała. No i w końcu trafiłam na dział dla dzieci ogólnie. No i to jest dla chłopca 14-15 lat, znaczy już właściwie 15 to taka młodzież bardziej. Więc tak, i powiem Wam, że przymierzyłam tą granatową, okazało się, że jest dobra. Była jeszcze jedna fajna, ale niestety tylko do 12-13 lat i była za mała. Więc stwierdziłam, że może kupię jedną, chociaż chciałam dwie, no ale stwierdziłam, pójdę jeszcze zobaczyć na dział dla dziewczynek. Tam niestety okazało się, że nie ma bluzy żadnych takich, więc stwierdziłam, dobra, biorę jedną. I okazało się, słuchajcie, że tam, gdzie była ta granatowa, z tyłu, znaczy te granatowe wisiały, z tyłu wisi jakaś zielona bluza. I ja mówię, no zobaczę. Patrzę, słuchajcie, jest bluza na zamek, więc już jest sukces. Patrzę, rozmiar, idealnie taki sam. Super, ale mówię, pewnie nie będzie miała kieszeni na zamek. No i patrzę, są kieszenie na zamek, więc mówię, wow, super. Nigdzie indziej tej bluzy nie widziałam, tylko właśnie ta jedna wisiała, więc super. Wzięłam od razu ją i powiem Wam naprawdę, że nigdy wcześniej nie widziałam bluzy z takimi kieszeniami, naprawdę. Sporo da się tam upchać. No, więc jestem zadowolona, są bardzo wygodne, dłuższe, także super. I mam w końcu kieszenie na zamek, mogę do tych kieszeni coś tam powkładać i wiem, że mi nie wypadnie. No i tak jak mówię, chciałam Wam dużo więcej dzisiaj pokazać, ale wyszło jak wyszło. Także myślę, że będę już kończyć. Idę, tak jak mówiłam, się kąpać i obejrzymy coś. A jutro zapraszam Was na kolejnego vloga. Znaczy, ja będę nagrywać jutro, a Wy zobaczycie tego vloga w czwartek. Dzięki bardzo, że byliście. Tak jak mówiłam, wróciłam już i przypominam tylko, że filmy będą publikowane o godzinie 18 czasu tutaj w UK, czyli o 19 czasu polskiego. Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o śledzeniu mnie na Instagramie i zapraszam Was na kolejne moje filmy. Pa, pa!